Siemaneczko, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Fox, a to jest kolejny odcinek z gry Disney Universe. Przechodzimy bezpośrednio do kolejnego chapteru, kolejnej rundy, bez zbędnego gadania. Przepraszam od razu, że odcinek pojawia się tak późno, miałem lekkie problemy z odcinkiem poprzednim. Mniej więcej przedstawia się to tak, że mi się nie podobał, jakoś był taki trochę bez sensu, taki trochę ironiczny, bo naprawdę szło mi się zdenerwować trochę. Także nagram po prostu jeszcze raz, ale innym razem. I przechodzimy do trójeczki tutaj właśnie.
Here. Something's very wrong here.
Wybierzmy sobie naszą postać.
Disney Universe is different.
I tak, grałem sobie wczoraj z kolegą w tą grę.
I have a very bad feeling about this.
Naprawdę fajnie mi się, podoba mi się bardzo ta gra, jeżeli chodzi o granie w kilka osób.
I was wondering perhaps if you might help me. You do rather seem like the heroic, self-sacrificing type.
Bo serio jest warto. Odblokowałem parę nowych kostiumów, które możecie właśnie teraz zobaczyć. Mam nadzieję, że kostiumy w sumie fajne są te kostiumy. Mi się ogólnie osobiście podobają. Właśnie, nie wiem, chyba widzicie. Chyba że zamknęliście oczy, dobra, nieważne. Ale zagrajmy sobie, miałem gdzieś tutaj, nie. Kim ja grałem wczoraj? Właśnie, tym ptaszkiem grałem wczoraj. Zmieniłem sobie nazwę właśnie teraz, jak widzicie. Na Fox. Akurat mogłem 3, 3, 3, 3 literki wpisać, także jest akurat. Nie, nie. Tak, jestem gotowy i poszli.
Yes, I knew you'd stay.
Dobra, zobaczymy, co tam dzisiaj mamy do roboty. W sumie ja już tą mapkę robiłem, ale z chęcią zrobię ją jeszcze raz, no bo jakby można było nie grać oczywiście w Disney Universe'a tylko raz. Także myślę, że będzie spoko. Ten filmik sobie zostawimy też. Nie, nie będę spacji naciskał, tego jeszcze nie widzieliście. Wow, <laughs> dobre. To było dobre. Dobra. Także. Aha. <laughs> To było płytko. Jaki przypał. Sprawdzę, czy mam może ten level 4 tego ptaka. Bo grałem, to robiłem sobie power-upy. To robiłem... Tak, mam level 4. O, to bardzo dobrze się składa. I wczoraj jeszcze pokupowałem trochę kostiumów. Tak trochę, trochę, bo sobie przypomniałem, że... Znaczy przypomniałem. Tak jakby dopiero się zczaiłem, że te kostiumy to jak odblokowujemy po końcu danego chapteru, tak, to dany kostium mamy, ale tutaj już się pojawia ale. Co jest?
Ale fajnie wygląda. Aha, okej, nie mogę nic zrobić. Właśnie tak jak mówiłem o tych kostiumach. Niby wszystko spoko, niby, ale jednak trzeba wejść w głównym menu do kostiumów i ten kostium tam odblokować pod względem zakupu. On kosztuje tam bodajże jakieś 400 chyba. Jakieś 400 chyba, no. Z tego co pamiętam to 400. Dobra, szybko fuck, nie zdążyłem. Ale dobra. Może. To sobie przeleci. Ja wejdę jeszcze raz. Wow, dobra, wziąłem. I teraz weźmiemy ten kluczyk, bo mi się przyda. Zawsze to wiecie, awans na kolejny level, jakaś tam lepsza, ciekawsza broń. Większy damage. Dobra, jest power up. I co jest? Nic nie dostałem, tak, nic nie dostałem, bo jeżeli by się dało coś takiego robić, to bym pewnie po 40, jakiś 40 level broni chyba miał. No to w sumie może i nawet lepiej. Jest to jakoś ogarnięte w tej grze. Co jest naprawdę fuck. Nie mogę. Nie, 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 zginę. Ej, a fajnie, te pułapki można rozwalać. Dopiero teraz się z tym strzeliłem. A to nawet dobra, lepiej późno niż wcale. Tylko mam nadzieję, że we mnie nie trafił, ale chyba on jak trafi, to dość dużo życia zabiera. Ja się tutaj tylko wrócę, bo okej, już 3 znalazłem. Czyli dobrze. Czyli możemy się starać o złoty puchar. Tutaj gdzieś był ktoś. I ja nie wiem, gdzie ten ktoś teraz sobie poszedł. Dobra, tutaj jest. Olejmy go. Olejmy, olejmy, olejmy. Coś mi się zdaje, że chyba za głośno mam te głośniki u mnie. Muszę zacząć grać na słuchawkach. Jeżeli już coś nagrywam. Ale wtedy i nie wiem. Ściszę sobie po prostu teraz. Dobra, ściszone. Muzyka jest, coś tam słyszę cały czas. To jeszcze nie jest najgorzej. Kurde, przydałoby mi się od razu robić ten kolejny, kolejny chapter. Jakieś nowe power-upy bym ogarnął. Wiecie, nowa broń, teraz biję jakimś wielkim tłuczkiem. <clears throat> Tak, biję jakimś wow, tutaj są te właśnie ostrza. Dobra, i co mi to da?
O, spoko. Okej. Rozwaliliśmy sobie te... Kurde, jak to w ogóle nazwać? Nie wiem. Wow, dostałem. Weźmy sobie hajs, bo mi się hajs przyda. Jeszcze nie wiem na co, ale w sumie jak to mi się... Nie wiem na co. No bo mogę odblokować nowe mapy przecież. Na nowych mapach jeszcze nie grałem. Także nie mam pojęcia, co się tam dzieje. Myślę, że jak będę grał już z kimkolwiek, to po prostu jakoś ogarnę tak, żebym... What the fuck? Moonwalk? Dobra, odstawmy to. Zaraz to ogarnę, tylko się z powrotem zamienię w mojego ptaka. Ta, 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 ta. Jeps. Dobra. I teraz... Fuck. I teraz myślę, że możemy przechodzić, przechodzić, przechodzić. Nie tutaj. Strzelamy. O Boże, jaki zes. Nie trafiłem. Okej. Dwa. Wow, jaki fart. Dobra, to sfarciłem, szczerze mówiąc. A właśnie, może jeszcze wam powiem co do tej gry na dwie osoby, bo zapewne ktoś tam będzie chciał z was sobie zagrać, jak jeszcze nie grał. To wam powiem jeszcze tyle, że fajnie się gra. Tylko od razu wam mówię, że da się zabijać nawzajem, <laughs> także jak się tam pomordujecie, to po prostu leci z was kasa, tak jakby was zabił jakiś normalny taki potworek z Disneya. Także uważajcie na to. Jest fajna zabawa, bo na przykład jak ciągniemy armatę, żeby ją zanieść do... Tak, do tej całej, no nie wiem, do tej podstawy tej armaty, to możecie ciągnąć we dwóch i albo sobie przeszkadzacie, bo jeden ciągnie w jedną, a drugi w drugą stronę, albo ze sobą współpracujecie, what the fuck, albo ze sobą współpracujecie i wiecie, no i ciągniecie w odpowiednią stronę. To już zależy od was bezpośrednio. Kurde, czekajcie chwilę, bo ja się pogubiłem. Dobra. Kaczka czy nie kaczka? Nie kaczka. Ogarnijmy może najpierw tutaj jakieś coś z tym przejściem, wyjściem, nie wiem. Ja sobie zejdę na dół, bo mnie aktualnie to nie interesuje. Aktualnie to mnie interesuje, żeby Ogarnąć to, czy nie ogarnąć? Nie, przejdę sobie dołem. Wyjdę teraz tutaj górą. A to sobie zostawię na kiedy indziej. Dobrze by tutaj było właśnie w dwie osoby, wiecie, bo jedna osoba idzie pod wodą, zbiera hajs, a druga osoba po prostu płynie sobie na kaczce i tutaj ogarnia te wszystkie rzeczy, jakie są. Także to jest raczej jakieś ułatwienie. Cholerka. Nie mogę tego wziąć. Teraz mogę wziąć power-upa. No właśnie. O to mi chodziło. Wow. No. Dobra, jest, zginął i my nie zginęliśmy. Dziwne, bo jeszcze w tym odcinku nie zginąłem. Ale że to powiedziałem właśnie, to prawdopodobnie się to stanie zaraz. Nie chcę, albo nie wiem. Przechodzimy? Nie wiem, no mogę przejść w sumie. Tylko sobie wejdę tam i ogarnę troszkę. Troszkę hajsu, bo mi się zawsze przyda. I z powrotem na górę pewnie będziemy wchodzić. Tak czy nie? Czyli jednak tak. Jakieś kaczki, nie kaczki. Czego tam ten hajs tam migał? Mniejsza o to. Tutaj widzę jakiś power up jest. Zaraz to ogarnę. Dobra, kaczuszkę sobie odblokuję tylko. Właśnie, jak widzicie, teraz nam się pojawiła ta, jak ja to tak błyskotliwie nazywam, gra w grze. I jeżeli chodzi właśnie o tą grę w grze, to what the fuck? Ale spoko. Tylko szkoda, że już wszystkich pozabijałem tutaj. Dobra, niech to się skończy. Jeżeli chodzi właśnie o coś takiego, te takie minigierki, Defeat, dobra, 20 mam zabić, to słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o coś takiego, to jesteście we dwóch, czy tam we trzech, czy czterech i rywalizujecie między sobą, tak? Czyli kto więcej ich zabije, ten po prostu wygrywa. I tam bodajże jak ja grałem wczoraj z kolegą, to do 40 mieliśmy. Mieliśmy do 40, tam jakiś ogranicznik, tak, że wiecie, kto tam już te 40 miał, to wygrał. Kła, kła. Dobra. Fajna ta kaczka jest. Dobrze, trafiłem. Tylko teraz problem jest w tym, czy... Tak, ja sobie podpłynę tutaj. Pach. Super. Ja tak na wszelki wypadek właśnie od razu pobiegnę po power up.
What the fuck? Czemu to się stało? Co mi ta durna tarcza w takim razie dawała? Wow. Muszę rozwalić ten durny... <laughs> Jakie to jest durne. Tam jest kluczyk. Czyli widzę, że będę musiał skorzystać. V mi nie zadziałało. Będę musiał skorzystać z mojej kaczuchy. Przy okazji, po pierwsze, żeby odblokować przejście dalej. Po drugie, żeby... Tak, użyj i się jakoś tam odwrócić. Okej. I teraz jakoś przydałoby mi się ogarnąć coś. Co? V. Czemu nie mogę? No durna kaczka. No ogarnij! Jaka durna kaczka. Inaczej. Przejdźmy sobie po kluczyk, bo tak czy siak muszę się zamienić w tego durnego zombiaka. Kurde, mi się odcinek przedłuża, a ja tam mam jeszcze jedną mapeczkę do ogarnięcia. Użyjmy, weźmy, przenieśmy. Tutaj gdzieś jest. I tak, nic za to nie dostanę. Tylko tyle, że pochwały. Dobra, no i okej. I teraz sobie chcę wsiąść na moją durną kaczuchę, która jest tutaj. I fajnie kłacze, jak się z niej strzela. Poza tym fajny jest ten kostium tego. Tego. Dobra, da się? Dość. Dobra, no to tyle. Przechodzimy do trzeciego takiego, jakby, nie wiem, czegoś tam trzeciego. I okej. Okej. Uff. Ach, to ładowanie. Zawsze z tym wieczne problemy. No, dawaj, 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 dobra. I jak widzicie, teraz mamy tutaj tą syrenkę i namierzony na nią niedokończony prototyp armatki, że tak się wypowiem na ten temat. Ale. Fajnie mi się, w ogóle podoba mi się teraz ta mapka. Jest spoko. I właśnie zaraz wam coś jeszcze powiem ciekawego, jeżeli chodzi o odnośnie tej mapki. No i dobra, po co mi to jest teraz? Mam wejść do wody? <laughs> Wejść do wody, tak, właśnie już sobie powchodziłem. Ale już tutaj mogę wejść. Aha, bo tam było poza jakimś tym obszarem, okej. Rozumiem. Zbierzmy sobie hajs tutaj dookoła, tutaj to wszystko rozwalmy. Nie wiem, zawsze ten jakiś hajs z tego będzie. I okej.
A, widzicie. Jakoś mamy się przed... Źle już zrobiłem. Źle zrobiłem, bo tam jest przecież ta fontanna, która nas tak będzie wybijała do góry. Czyli po prostu przechodzimy tutaj i czekamy, aż nas wystrzeli. No właśnie, o to mi chodzi, o tym mówiłem. Tylko teraz jak zwykle ich się tutaj musi mnożyć i mnożyć. No ja ich oczywiście muszę porozwalać wszystkich. I patrzcie teraz, co się dzieje. Otóż. What the fuck. Dobra. Zapomniałem, że... No i patrzcie, i musimy teraz w nią strzelać. Dlaczego? Bo jak w nią strzelamy, ona teraz ucieknie, właśnie. Jak w nią strzelamy, to dostajemy takie łezki. Te łezki musimy do tego zbiorniczka pozbierać, żeby coś tam napełnić. Już nie pamiętam, co tam się napełniało, chociaż wczoraj w to grałem. Ale to po prostu jest chyba koniec tego chapterka takiego. Lubię w ogóle ten chapter, chapter, chapter. No i co? Jest 6. Okej. Teraz mamy nowych przeciwników. Ale to nie zmienia faktu, że dalej w nią musimy strzelić. Te kilka razy. Dobra. Wysiadamy i mordujemy ich oczywiście. Na miarę możliwości. Na miarę możliwości. No, co jest? Do góry. Wow. Chyba hajs cały odzyskałem, co wtedy straciłem. What the fuck? Co to przed chwilą miało być? Ja go przed chwilą jakoś tak dziwnie wziąłem. Dobra, nieważne. Ważne jest teraz to, gdzie są te durne łzy. Bo ich nie mogę ogarnąć. Nie ma łez. No dobra, tak też można. Jeżeli chodzi też jeszcze o te łzy, to jest tak, że zbieracie te łzy, na przykład jak gracie no już w tym multiplayer, tak przy okazji już wam będę mówił, jak to jest z tym multiplayer, bo już wiem mniej więcej. Także zbieracie po prostu te łzy i też jest rywalizacja. Kto z was więcej zbierze, dostaje tam puchar, jakieś nie wiem, dodatkowe punkty czy coś. Oczywiście tych łez macie zebrać więcej niż ja teraz zbieram, no bo ja gram oczywiście sam. Samemu i no i po prostu mam tą ilość mniejszą, ale chyba im więcej was tam jest, im więcej was gra, tym bodajże więcej musicie zebrać. I to jest nawet logiczne.
Bo ja tam muszę jeszcze wsadzić, nie wiem, chyba ostatnia moja partyjka teraz będzie z tymi łzami. Także, no nie wiem już. No i teraz ostatnią łzę będę ogarniał. Tak? Tak, dokładnie. Bierzemy ten kostium, który już mam, bo go wczoraj odblokowywałem. No i jest level complete, także dzięki, że oglądaliście, dzięki, że zostaliście do końca tego odcinka, dzięki, że wyczekaliście w ogóle tego odcinka. Jeżeli oczywiście odcinek wam się podobał, to łapka w górę. Jeżeli chcecie zostać na dłużej i chcecie śledzić moje poczynania na YouTubie, to oczywiście zapraszam do subskrybowania. I jeżeli chodzi o Face'a, to zapraszam na Facebooka, na fanpage'a, macie go podanego na dole w opisie, także nie żałujcie sobie. No i po prostu wchódźcie na niego i lajkujcie, tak będziecie wtedy na bieżąco, będziecie wiedzieli o większości sprawach, kiedy będzie jakiś odcinek, czy mam jakieś problemy z renderingiem, chociaż staram się ich nie mieć. No i wiecie, ostatnio nawet dodałem posta, że ten odcinek nie pojawi się wczoraj, bo mi nie wyszedł tak i chciałem nagrać coś innego. Nagrałem właśnie to, bo przy tym mam zawsze dobry humor i zawsze się przy tym świetnie bawię. Także jeszcze raz, jeśli wam się podobało, to oczywiście łapkujcie. Trzymajcie się, dzięki, że jesteście. No i na razie strzałeczka dla was.